Witam, ja jestem Brooule, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Elex. Zapraszam do oglądania. I słuchajcie, w dalszym ciągu będę wykonywał questy dla Reya. Czekajcie moment, bo tam jeszcze widziałem jakiegoś przeciwnika chyba. Coś tutaj jest. Coś mnie chyba goni. Aha, tutaj mamy tego, szczuromasa. Dobra, zabiję to ścierwo, przy okazji, pyk. Mianowicie musimy odnaleźć 10 listów gończych, które są na Reya, aby go uratować z rąk ludzi, którzy chcą go zabić. Łowcy, to są łowcy głów chyba. W każdym razie, z tego co wiem, po rozmowie z nim powinien mnie teleportować do pierwszego bandziora, czyli do Leo, ale jako że Leo zabiłem przed wykonaniem tego questa, to ściągnąłem sobie taką ściągę i mniej więcej mam pokazane, gdzie mogę zdobyć, gdzie mogę natknąć się na kolejnych bandytów. Mianowicie jednego bandziora będziemy mieli, czekajcie, tu mam moją ściągę fajną, zacną, gdzieś tutaj. Dobra, także znacznik, pyk i lecimy z tematem. Mam nadzieję, że dobrze mnie będzie widać, bo operowałem trochę światłem i nie wiem, jak to będzie teraz widać. Mam nadzieję, że będzie ok.
Mógł zobaczyć kopułę.
W każdym razie, czekajcie, co to jest za gościu? To jest wędrowny kupiec. Czy ja mogę z tobą pogadać? Pokaż, co masz. Co ty masz? Pancerz myśliwego, jabłko, mana... Kurde, myślałem, że będzie miał elexit w czystej formie. Na pewno bym się nie obraził, gdyby miał takową rzecz. A czy ja mogę mu coś sprzedać właściwie? Chyba nie. No mam pełno tych rzeczy typu kły zęby. Ej, czekajcie, teraz będę mógł mu sprzedać te rzeczy chyba. Skóra. Dobra, poproszę. To mi nie będzie potrzebne. To też nie. Dziób też nie. Kość słoniowa jak najbardziej. Pyk. Gruczoły też. Płytki z kości słoniowej. Boże, ile tego mam? Pióro, szpony, zęby. Dobra, trochę sobie zarobimy właśnie dzięki temu. Ten elektrozłom jeszcze zostawię, bo jeszcze tutaj może mi się przydać do czegoś. Nie wiem do czego, ale... Ciemna skóra. No i mamy elex w czystej formie. Będziemy mogli sobie zrobić z tego co 4, 8, 12, 16, 20, 7. 7 eliksirów, potionów eleksu. Boże, jak to się nazywa. W każdym razie te potiony, które dają mi atrybuty.
Kometa nie oszczędziła.
Dobra, gdzieś tam muszę biec, tak? W porządku. Ej, właściwie miałem kupić sobie strzały. Dobra, będę musiał za chwilkę iść do tego kowala. Dobra, i niby tam mamy tego Bombermana, czy tam, nie wiem, jak on się nazywa. Tak, Bombi, jest i on.
Potraktuję to jako odpowiedź na moje pytanie. Rej, ty stary skurczybyku! Zaczynałem myśleć, że zawinąłeś się z tego świata.
A to ci niespodzianka. Też mnie to dziwi.
Proszę, proszę. Kogo my tu mamy? Stoi przede mną człowiek legenda. To chyba oznacza, że nadal czekam na elexit za zlecenie albo za dochowanie. Zatem...
Dostałeś na niego zlecenie?
Wiesz o zleceniach. Tak, mam zlecenie i zamierzam dostać za nie kasę.
Oddaj mi to zlecenie, albo cię zabiję.
Jesteś gotowy?
Dobra, chodź tu, leszczu. Powinien paść na kilka strzałów. Na dwa właściwie. <laughs> Ale leszczyk! O rany. Dobra, mamy umowę z Rayem. 3, 3, 3 na 10? To gdzie mam znaleźć pozostałych? Wiem tylko o czterech miejscach. Poczekajcie.
Dzielnie
Był bardzo... Wciąż nie mamy wszystko. Miejmy nadzieję, że znajdziemy resztę.
O.
A co z Jacksonem, twoim byłym szefem? Wiesz, gdzie może teraz być?
Jackson robi to, co kiedyś. Dowodzi grupą łupieżców. Ale jest o wiele gorszy niż kiedyś. Ci, z którymi się teraz zadaje, obrabują każdego, zabiją każdego. Kiedyś tak nie było. Znajdźmy go, zanim on znajdzie mnie.
Gdzie jest?
Są poszukiwani, więc ciągle się przemieszcza. Wiem, że ostatnio ukrywał się na wschodzie Abessy w pobliżu Tamy.
Jeśli Jackson ucieka, to musimy się nim martwić.
Wciąż ma kopię listu gończego.
Dobra, spróbujemy.
Jackson jest groźny. Jeśli go znajdziemy, to może być mój koniec. Może nie powinniśmy sami pakować się w kłopoty. Zostawić go tam i czekać, aż mnie znajdzie, czy go poszukać? Kiepski wybór. Czeka nas trudna walka. Obóz Jacksona powinien być niedaleko. A nie będzie łatwo.
O, widzę, że od razu przeprowadzka. Spoko. Mam nadzieję, że mi strzał starczy, kurde, bo mam 40 parę. O, widzę już łupieżców.
Cholera. To kryjówka Jacksona. Jacksona. Naprawdę tam jest.
Możesz tu zostać.
Ta, może. Ale nie. Nie. Powinienem iść. Chcę zobaczyć jego twarz, gdy mnie ujrzy. Tam jest kryjówka.
Dobra, spoko.
Ej, to było coś.
Tylko pytanie brzmi, czy jest tu gdzieś teleport? Teleport, teleport. Kurde, nie ma nigdzie teleportu, ale gówno. No bo chciałem kupić strzały. Do tamy będę miał bliżej chyba. No dobra, spróbujemy. Strzał mam, proszę ja was, 37. Kurde, mam nadzieję, że mi starczy. W takim razie będę korzystał z mojej umiejętności. Wy będziecie chcieli mnie od razu zabić? Zbir Jacksona. Chyba tak, co? Nie, ich jest tutaj paru.
Różne.
Draki?
Witaj.
Ja myślę, że to będzie tunel, jakaś jaskinia i tam będą bandyci.
Ogrzej się przy ogniu i opowiadaj.
Zajmujesz się wydobyciem minerałów?
O, normalnie aż mi nosek swędział.
W szerszym rozumieniu można tak to ująć, przyjacielu. W najszerszym z możliwych.
Ty tu rządzisz?
Przywództwo, władza, zarządzanie to zawsze kłopotliwe kwestie. Szukasz czegoś konkretnego w tej głuszy? Zobaczmy, co my tu mamy. Powrót syna marnotrawnego. Nie wiem, co cię tu przygnało. Odwaga czy głupota? Cóż mogę powiedzieć? Przemożna tęsknota za domem. Po tym wszystkim, co zrobiłeś, pojebańcu?
Ej, wy dwaj, uspokójcie się.
Nie. Czas, byś uporał się z tym, w co się wpakowałeś. Poczekaj!
Od razu będziecie mnie O Jezus. Dobra. No to nie ma co. Nawet nie mogłem tutaj jakoś zareagować.
Biorę to na siebie.
Dobra, powolutku, powolutku, gościu. Dobra, jeszcze sam Jackson został. Ty lamusie. Dobra, leży. Mamy to, moi drodzy państwo. Kolejna umowa. Ile miał Elexitu skubany? Dobra, cyk, cyk, cyk i zobaczymy, co jeszcze miał w środku. Został mi jeszcze jeden, Manson chyba, jeżeli chodzi o osobę, która posiada tą umowę. Receptura na przypływ, to jest na dopalacz. Rarytas z banitów. Dobra, tak niczego nie ma chyba. Zapiszmy grę. Wiecie co, zanim jednak pójdziemy dalej, to jeszcze poczyszczę teren przy okazji tutaj. I pójdziemy odblokować sobie kolejny teleport. Ej, tu są... Co to jest? Co to za stworzenia? Rozpruwacze. Nie, tylko nie tam, nie leć tam.
Ja to zrobię.
Dobra, mamy to. Wracając do tego, co chciałem powiedzieć. Kurde, o czym ja gadałem teraz? Goddammit, już zapomniałem, straciłem rachubę. O nie, troll, spierdlamy. Tam na razie nie chcemy wchodzić. Pójdę, odblokuję ten teleport. Będę miał bliżej do lokacji. W razie jak tutaj coś będziemy szukać, jakiegoś questa, to w okolicy to będę miał tutaj przynajmniej tego teleport. No i tak, pójdziemy teraz, moi drodzy państwo, do Kowala, kupić strzały, zrobić mikstury. A potem zobaczymy. Jeszcze jakoś punkty. W ogóle ile mi brakuje do kolejnego poziomu? Do kolejnego poziomu brakuje mi, o rany, dużo. Brakuje mi dużo. Tyle mi brakuje. Ej, co to jest? Tu są plądrujący łopieżca i 16 strzał tylko mam. Dobra, trzeba ich uwalić w pyrę.
Fajną zbroję ma. Ej, to oni... Przez chwilę myślałem, że to klerycy.
Ej, co ty wyprawiasz?
Dobra, mamy to. Kurde, powiem wam, że już jestem takim zajebistym kozakiem, że naprawdę nic mi nie możecie zrobić, goście.
Nie powinniśmy spędzać tu nocy.
Dobra, mamy to.
Mój młodszy brat i ja sypialiśmy kiedyś w takich domach. W jednym z nich nastąpił wyciek i całe miejsce stanęło w ogniu. Mieliśmy szczęście.
Przywódca łupieźców. Czekajcie, zobaczymy, co on miał. Pyk! Plik pieniężny Starego Świata, paliwo 15, miotacz ognia, elexit. Miotacz ognia Mark B1? To jest jakaś broń ciężka. Na to wygląda. A tak to chyba niczego innego tutaj... Chociaż czekajcie, tu jeszcze mamy budynek.
Nie dajcie się mutacjom, nie dajcie się Eleksowi.
Aha, kurde, ja myślałem, że to jakiś gościu jest.
Koncentruje się z eteru, aby ostrzec wolnych ludzi.
A to radio.
Nie opuszczajcie dziczy, tylko tam jesteście bezpieczni.
Mamy sejfik, moi drodzy państwo. Mogę go skakować?
Chyba się do tego nie nadaje.
Niestety nie. Czyli gdzieś musi być chyba... Nawet co, prześpimy się. Czy ja zdobyłem jakieś hasło u tego przywódcy?
Są trudne wybory.
Jakąś notatkę, kurde, od niego podniosłem albo coś.
Opowiadają o wolności, o zysku,
Kurczę, teraz nie wiem, czekajcie, zobaczymy.
ale tak.
Co my tutaj mamy? Dziennik kelnerski. Chyba nie tutaj. Dziennik kelnerski 2. Nie tutaj.
Uzależnieni
Jaszczyk przewodnik. Chyba nie.
wyzysk i
Pomazana książka. Tutaj też nie. Broszurka reklamowa też nie.
zna drogę do zbawienia,
Myśliwce 0. Aha, dobra, to nie.
a w hordzie jego twierdzy w
No i fragment mapy. Nie, nie dostałem nic.
strawę
Kurczę, a może gdzieś tutaj będzie kod ukryty, co?
i przyszłość. Dołączcie do nas i odnajdźcie samych siebie.
Detonator. A zobaczymy, co za broń zdobyłem. Ciężką.
Wszystkich wolnych.
Miotacz ognia Mark B1, obrażenia 39. Kurde. W sumie to... Nic ciekawego. A wygląda kozacko. Wygląda kozacko, powiem wam szczerze, no aczkolwiek jeżeli chodzi o obrażenia, to tak słabiutko trochę. Nic szczególnego. Dobra, odblokuję sobie tutaj teleporcik tylko, bo strzał mam, proszę ja was, jedną strzałę. Także czym prędzej cyk i spieprzamy do kowala. Kowal, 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 pyk. I teraz lecimy zabić kolejnych przywódców.
Koniec.
Mniej więcej na mapie mam zaznaczone, gdzie ich szukać. Wiem, że gdzie szukać dwóch, a pięciu... Nie, czekajcie, to będzie sześć, a czterech pozostałych nie mam pojęcia.
Wziąć. Oby mieli
Nie mam tego zaznaczonego na mapie.
Dobra, poproszę strzały, pyk, pyk. A tak kupimy z 200. Kurczę. Dobra, tyle powinno mi na razie styknąć. I teraz tak, warsztat. Adiustor. Co to jest? Śmieci współczynnik gniazda, pod skórę przedramienia używana. To jest ten? Jakiś implant? To? Serio? Ciekawe. Będą się obczaić, co to jest. Tutaj mamy karabiny laserowe. Że ten mogę nawet ulepszyć. Do 46 <laughs> obrażeń. Łuk bojowy też mogę ulepszyć, aczkolwiek tutaj potrzebujemy już dużo zręczności i siły. A za jeden punkt zręczności teraz płacę, proszę ja was, 5 punktów, także dużo strasznie. Dobra, napój eleksowy kupimy, znaczy kupimy, zrobimy. Sztuk 7. Dobra. No i skosztujemy. Pyk. Napój eleksowy, napój eleksowy. Dobra. No i teraz tak, moi drodzy państwo. No i mamy budowę 50, tyle mi starczy. I teraz, czy ja mogę jakoś rozdać punkty? Potrzebuję 60, dodatkowe punkty wytrzymałości to nie, bo to jest chyba kondycja, tak? To zielone. Odporność na ogień, nie, nic mnie w sumie nie interesuje. Nic mnie tutaj stąd nie interesuje. Otwieranie zamków, kieszonkowiec, hakowanie, to by było spoko. Zwiększa szanse na odblokowanie elektronicznych zamków odpowiadającym danemu poziomowi. No tak, dlatego nie mogę odblokować zamków przy hakowaniu, bo nie mam tego odblokowanego. Z każdym poziomem daje dodatkową możliwość hakowania. Nie tak szybko, z każdym poziomem zwiększa ilość czasu na hakowanie. Powinienem się chyba wyuczyć tej umiejętności, co? Tak mi się wydaje. Dobra, lecimy, moi drodzy państwo, zdobyć kolejną osobę. Gdzieś tutaj powinna być niby.
Byłem już tu. Mogę
Ile nam brakuje do kolejnego poziomu? Powiem wam, że te levele to coraz, coraz wolniej zbieram, te doświadczenie, szczerze mówiąc.
Dobra, szybki zapisik. I lecimy dalej. Kurde, kusi mnie, żeby te potwory tutaj powybijać, no bo kurde, tu niby coś się znajduje. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Poczyszczę, czemu nie? Dodatkowe doświadczenie zawsze to dostaniemy. A to jest troll! Nie, dobra, z trollem nie chcę walczyć. Nie, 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 nie. Uciekamy, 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 uciekamy. Kurde, mam te punkty nauki, będę musiał jakoś pomyśleć, jak je rozdać, nie? Mam ile? 4 albo 5 chyba. Boże, co mnie nos swędzi dzisiaj? Masakra. A tutaj byłem? Nie, widzę, mam jakieś ruiny, albo coś na podobieństwo ruin. Proszę bardzo. A tak, byłem tutaj. Na to wygląda. Dobra.
Ja to zrobię.
Ała! Dobra, ładnie. No ten sobie już całkiem radzi. A nie, dobra, on go nie zabił. Dobra, jednak jesteś lamusem. Jednak jesteś lamusem i chyba sobie podziękuję, jeżeli chodzi o korzystanie z usług towarzyszy, no bo widzę, że oni się kurwa nadają jedynie do kurwa tarcia chrzanu.
Biorę to na siebie.
I co? Nie złapiesz mnie tutaj, co? Leszczyku. Boże, jak ciężko się steruje. Dobra, mamy to. Dobra, i ten jeden z bandytów, który posiada list gończy, powinien być gdzieś tutaj. Tutaj mam teleport. Także tak. Kogoś tam mamy i to będzie Walter. Mamy Waltera.
A, nie, znalazł mnie. Słuchaj, tak, ja.
Ale to co, ja mam go zabić? Czekajcie, ucieczka kleryka, co to jest? Ucieczka... Chyba będę musiał go gonić, co? Czy ja mam go zabić po prostu? Ja mógłbym go zabić w sumie. Także lepiej zapiszę grę i zobaczymy, no bo kurwa, może faktycznie ja mam go tylko gonić. Dobra. Lamusie, nie uciekaj.
Nie żyje. 2000 punktów doświadczenia. Wow. Mały zapas energii umysłu elexit 60. No i mamy umowę z Rayem 9 na 10, tak. Czyli pozostała nam już tylko jedna osoba. Koleś miał, kurde, tych umów dużo. Lol.
Mam jego...
Kolejny, który mnie ściga. Nie dziwi mnie to. Z całego gangu to właśnie Jackson najmniej przejmował się innymi. Wciąż nie mamy wszystkich kopii list. Miejmy nadzieję, że znajdziemy resztę.
Wygląda na to, że Walter za wszystko odpowiadał. Miał przy sobie cały pęk listów.
Cały pęk? Chcesz powiedzieć, że nasłał na mnie więcej banitów? Nie tylko tych z gangu Jacksona?
Dotychczas tylko oni cię szukali. Jest pewien sposób, by to sprawdzić. W listach jest wzmianka o spotkaniu przed wejściem do fortu o północy.
Czemu pyta?
Walter wyręcza się Wyattem. Kazał mu czekać przed bramą do fortu na każdego, kto twierdzi, że wykonał zlecenie, żeby wypłacić nagrodę. A to oznacza, że wiemy gdzie i jak go znaleźć.
Cholera, tak! Powinniśmy znaleźć Wyatta. Więc to wszystko robota Waltera. O rany. Wy, klerycy, naprawdę nie potraficie nawet glisty z dupska wyciągnąć, co? Wciąż nie mamy wszystkich Miejmy nadzieję, że znajdziemy.
Dobra, na szczęście wiem, gdzie jest kolejny list.
Co takiego zrobiłeś, że Wyatt wysłał za tobą list gończy?
Albo się dowiemy, dlaczego tak się...
Zbierałem złom i natknąłem się na walczącego behemota w pobliżu fortu. Był ranny i czekał na śmierć. Z tych stworów jest sporo mięsa. Byłem w połowie pracy nad nim, kiedy pojawili się klerycy. Mogliśmy się podzielić, ale oni chcieli zabrać wszystko. Rzucili się na mnie. Zacząłem uciekać, ale podłożyłem ładunki przy behemocie. Zabiłem wszystkich poza jednym. To prawdopodobnie był Walter. Pewnie dlatego jest tak Powiedziałem ludziom w forcie, co się stało. Podejrzewam, że zapłacił im za informację o mnie, a potem przygotował te listy gończe. A jego plan prawie zadziałał.
Wciąż nie znaleźliśmy...
Znajdujemy je, a bez...
Dobra, na szczęście wiem, gdzie się znajduje ostatni list gończy. On się znajduje na południu, czyli tutaj. O, tutaj, dokładnie zaznaczyłem, gdzie jest to obozowisko. Boże, jak dobrze jest mieć internet, nie? Bo bym chyba szukał tego listu nie wiadomo ile czasu. Czekajcie, tutaj jeszcze mamy jakiegoś przeciwnika. Na górze chyba jest, skitrany. Zaraz obczajmy. Krzykacza! Cześć.
Zajmę się tym stworem.
Dobra, mamy to. Jakoś tam na górę chyba bym musiał wlecieć. Albo... Chwileczkę, jestem tutaj. Nie, dobra, jednak nie. Będziemy się trzymali tej głównej drogi, tej głównej ścieżki. Chyba będzie najlepszy sposób, no bo idąc prosto natkniemy się na kolejny teleport. Tak, wszystkie teleporty też będę chciał odblokować, żeby nie było.
Czy ja tutaj byłem? Suche mięso, elektrozłom. Kurde, wszystkie śmieci zbieram, pliki ze Starego Świata. Tu mamy taśmę, ale nie jej zabrać nie mogę chyba. No i wszynio. Na górze, albo tutaj? Nie, chyba niczego nie ma. Dobra, lecimy.
Zajmę się tym stworem.
Już nabierał rozpędu, nie? Już ten rozpruwacz nabierał rozpędu, żeby mnie tutaj dziabnąć. Kurczę, ten deszcz mnie trochę, powiem wam szczerze, irytuje. Ale patrzcie, jestem... Aha, dobra, bo tu są kratki, no bo myślałem, że kurde, jestem tutaj, a pada deszcz. Wiecie o co chodzi? O rany. Chimera, to jest chimera. Wszędzie rozpoznam tą parszywą mordę.
Przemierzyłem cały świat.
Chimery są całkiem mocne, także trzeba uważać.
Ale takiej jeszcze nie. Wielki pieprzony basen z
Już rozpędu nabierała. Dobra, lepiej zapiszę sobie. Ale one mają ciemną skórę, a to możemy sprzedawać za naprawdę całkiem niezłą sumkę.
Mam naprawdę złe przeczucia co do tego miejsca. Zajmę się tym stworem.
Dobra.
Cholera. Mam się nim zająć, tak?
Wiesz co, jak ty masz się czymś zajmować, to naprawdę lepiej, żebyś siedział z dupą i w ogóle nic nie robił. Właśnie, będę musiał odblokować tego perka, że w samotności zadaje większe obrażenia. No i chyba będę samemu podróżował, no bo kurwa ci towarzysze to są naprawdę do niczego. Dobra, jesteśmy bardzo blisko, więc pozwolę sobie wlecieć tutaj, bo chyba tą ścieżką musimy się teraz kierować, aby dotrzeć tam, gdzie mam dotrzeć pierwotnie. Dobra. Ruszamy, moi drodzy państwo. Harpun. Mam nadzieję, że jak dostanę, że dostanę tyle punktów. Tak, myślę, że powinniśmy po oddaniu tego questa wbić kolejny poziom. Na pewno sporo tego doświadczenia dostanę. Tym bardziej, że jest on tak rozbudowany bardzo. Dobra, tutaj zapiszę sobie grę. O, nie wiem, czego mogę się tutaj spodziewać. Ej, tutaj nikogo nie ma. Chyba że gdzieś tam na dole, co?
Co to jest za lokacja? A ten safe mogę otworzyć, czy nie bardzo?
Chyba się do tego nie...
Nie mogę. Kurwa, tego hakowania muszę się nauczyć, nie? I to kurde czym prędzej. Ile mi brakuje tutaj? Hakowanie. Pierwszy poziom, inteligencja 15, spryt mam. Myślę, że na dwa poziomy tutaj sobie pykniemy. Suche mięso, mały czerwony kamień, receptury, papieros, plik pieniędzy. A może ten list jest skitrany gdzieś tutaj? Nie, no chociaż wątpię. W takim miejscu. O Boziu, Boziu, Boziu. No tutaj nikogo nie ma. Dobra, zapiszę sobie grę i wlecę na dół. Woohoo! Jest jakieś promieniowanie zabójcze. Dobra. Czytuję grę. No gdzie to mi pokazuje? No niby tutaj gdzieś. Chyba tak? No tak. Że nie wiem, czy to... Czy ten list będzie gdzieś skitrany, czy co? Kurde, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. O Boże. Ej, właściwie ten odcinek trwa już prawie pół godziny. Także będę musiał za chwilkę kończyć, ale jeszcze zależy mi na tym, aby odnaleźć ten ostatni list, więc wiecie, co ja zrobię? Zrobię krótkie cięcie i spotkamy się, kiedy już dowiem się, gdzie go szukać, bo naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Dobra, słuchajcie, witajcie z powrotem. Okazało się, że źle zrozumiałem z tej mapy, bo tego Waltera, którego zabiliśmy, on by nas do tej kryjówki, którą przed chwilą zwiedziliśmy, doprowadził. No ale kurde, już go zabiliśmy, kryjówkę przeczesaliśmy, a osobę, którą musieliśmy zabić i musimy zabić, znaczy musimy zdobyć list, jest Manson, który znajduje się właśnie tutaj.
Znam Reja. Dlaczego go szukasz?
Ha, szukam. Wszyscy go szukają. Jego głowa jest warta całą skrzynię elexitu. Chwila, moment. Rej? To ty, padal? Rej, o, stary, wdepnąłeś w gówno. Wiesz o tym?
Też się cieszę, że cię widzę, Mason.
A to kto? Jesteś nowym stróżem Reja?
Hał, hał.
Dowci. Szybkie pytanie. Wiesz, taka suma to już nie żarty. Ty i ja.
Dlaczego tak dużo?
Nie wiesz, że wystawiono na niego zlecenie? Myślałem, że ogłoszenia są wszędzie. Czy to nie dlatego go szukasz?
Masz przy sobie to zlecenie?
A jeśli tak, to co?
Oddaj mi zlecenie. Już!
Ostro pogrywasz. Chcę...
Dobra.
Dorwę cię!
Nie powinno być problemu, gnoju. Na dwa hitki, ale ty jesteś pizdą. No i mamy to. Zdobyliśmy wszystkie 2000 punktów doświadczenia i chyba level upek.
Zlecenia na głowę Reja
Tak jest.
10.
Dobra, pogadamy tutaj z tym koleżką.
Mason miał przy sobie list gończy. Chyba twój cały były gang ci
Dlaczego myślą, że jestem kimś aż tak ważnym?
To wszystkie kopie listu.
Ua! Uratowałeś mnie. Byłeś mi obcy, a stałeś się kimś, kto uratował mi życie. Co ty na to?
Facet, którego zostawiłeś na śmierć i okradłeś.
Ta. Życie bywa zabawne, nie sądzisz? Wszystko się zwraca. Dałeś mi kryształki, więc teraz moja.
Skąd je masz?
No wiesz, Elexit pojawia się tam, gdzie go potrzebujesz. Nie przejmuj się. I jeszcze jesteś.
4000 punktów doświadczenia, tak jest. Dobra, także questik został chyba wykonany. Do kolejnego poziomu brakuje nam, proszę ja was. No, powiem wam, myślę, że powinniśmy dać radę. Teraz te punkty chcę rozdać w siłę. Tak, trochę teraz sobie troszeczkę siłę podpakujemy. 47, dobra, mamy to. No i ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podoba, że tak łapkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku Zagrajmy w Elex. I nie tylko. Do zobaczyska, trzymajcie się, do następnego. Cześć.